Dlaczego Dżem musiał czekać aż tyle lat na wydanie pierwszej płyty? W końcu pierwszy singiel wydali w roku 81. Ale jak słusznie zauważa Skaradziński, rok 81 to był boom polskiego rocka. Mieliśmy wtedy Maanam, mieliśmy wtedy Perfect, mieliśmy wtedy TSA, mieliśmy wtedy Oddział Zamknięty. Chwilę potem pojawił się też Lady Pank. Też gdzieś oscylował Lombard czy Bajm. Wszystkie te zespoły generalnie mniej lub bardziej grały muzykę w tamtym czasie współczesną. No może najmniej Perfect, ale pozostałe zespoły gdzieś tam mieściły się w tych klimatach, które były obecne na świecie. W związku z tym Dżem ze swoją, no bądź co bądź staromodną muzyką nie bardzo mógł się przebić i w tych pierwszych latach 80. rzeczywiście no nie było tam za bardzo dla nich miejsca w tej ekstraklasie. Poza tym przypomnę teorię Ireneusza Dudka, że zespoły śląskie miały zawsze trudniej, że zespoły śląskie nie były zbyt chętnie wydawane przez oficjalne wydawnictwa. Więc to może tłumaczyć, czemu w tamtych tych pierwszych latach 80. Dżem nie mógł zaistnieć. Rok 85 to jest w ogóle rok bardzo przełomowy dla muzyki rockowej w Polsce, dlatego że właśnie w tym czasie ten boom się właściwie kończył. Perfect już nie istniał, Maanam miał się za chwilę rozpaść, TSA już nie grało w pierwszym składzie, w oddziale zamkniętym już nie było Jaryczewskiego. Lady Pank w 86 bodajże dostał zakaz występów i tak naprawdę cała ta elita się wykruszyła. Z kolei mieliśmy spektakularne debiuty, jak Klausa Mitffocha, jak Shakin' Dudiego, w 86 też była Siekiera, ale wszystko to były zespoły efemeryczne. Tymczasem Dżem wydaje w 85 swoją pierwszą płytę, więc w momencie, kiedy robi się jakaś przestrzeń w ogóle na nowe zespoły, ale ponieważ jest już zespołem z dużym doświadczeniem i po przejściach, to zaczynają normalne funkcjonowanie. Tutaj jest jeszcze jedna ciekawa dygresja, mianowicie Dżem jest jednym z tych młodszych zespołów, które wyłoniły się z nurtu muzyki młodej generacji. Przypomnę, był to nurt, który powstał w drugiej połowie lat 70. Tam głównymi liderami było Kombi, Krzak i Exodus. No i w 85 roku Kombi, owszem istniało, było nawet dość popularne, ale grali zupełnie co innego niż wtedy, kiedy zaczynali z MMG. Z kolei Exodus i Krzak już nie istnieli. W związku z tym Wychodzi na to, że Dżem był jedynym zespołem z tego nurtu, który nie tylko przetrwał, no bo to jeszcze był Mech, który akurat wydał dwie płyty, ale też dogorywał, czy Cytrus, Ogród Wyobraźni, które w ogóle nie wydały płyt. Dżem wydał płytę i też zaczął funkcjonować normalnie, regularnie jako zespół. Krótko mówiąc, długo czekali, ale 85 rok to był najlepszy moment dla Dżemu na wydanie debiutanckiej płyty. Ta kaseta wyszła właśnie dzięki staraniom Marcina Jakobsona, który ostatecznie w październiku 84 stał się oficjalnym menadżerem zespołu. Zanim to jednak nastąpiło, to umówiony był z muzykami, że jeszcze zobaczy ich na żywo w akcji. Miejscem akcji miał być koncert w ramach olsztyńskich Nocy Bluesowych. No i przy tej okazji Jakobson mógł się przekonać o dwóch cechach zespołu. Pierwsza to taka, że byli oni petardą koncertową i on sam przyznał, że tak żywiołowego zespołu w Polsce to nie widział, no może oprócz Tesa. Natomiast poza sceną, po pierwsze byli rzeczywiście dość mocnymi amatorami, a po drugie, no mieli dużą słabość do alkoholu. Przed koncertem w Olsztynie jakoś przyjechali w środku dnia i stwierdzili, że rozchodzą się po mieście i każde spotkanie przypadkowe będzie okraszone lufeczką. W związku z tym mieli dużo tych spotkań. Więc jak już dotarli pod scenę jeszcze przed koncertem, to byli dość mocno zrobieni. Na tyle, że Paweł Berger, stojąc za sceną i słuchając koncertu Tadeusza Nalepy, nagle stracił równowagę, postanowił się przytrzymać tego, co miał pod ręką, no a pod ręką miał kable od nagłośnienia sceny. No i wyrwał część tych kabli, przez co pozbawił Nalepy połowy nagłośnienia. Co gorsze, wystraszony zaczął uciekać, ale z tymi kablami. Więc <laughs> generalnie dość mocno zaburzył cały występ ojcu polskiego bluesa. Natomiast zdaje się, że również przy okazji tego koncertu pijany Beno Otręba spadł z ławki i pokancerował sobie twarz. W związku z tym jeden zdyszany, drugi pokancerowany zaprezentowali się Jakobsonowi. I w tym momencie może warto sobie powiedzieć jasno i uczciwie, że alkohol w zespole Dżem był towarzyszem stałym. Już Marek Kapłon wspomina, że kiedy w 81 grali w Jarocinie, to Michał Giercuszkiewicz miał spaść ze sceny z całą perkusją. Trudno sobie wyobrazić, jak spada z całą perkusją, ale łatwo sobie wyobrazić, jak spada ze stołka. Z kolei inne wspomnienie muzyków jest takie, że któregoś razu grali, nagle tak patrzą po scenie, gdzieś zniknął Beno, ale słychać bas. Zaczęli się rozglądać, oczywiście cały czas grając. No i w końcu jeden spojrzał za piece i zobaczy, jak tam Beno leży półprzytomny, ale cały czas gra.
I tych przygód, tych historii alkoholowych oni mają dużo i tego w ogóle nie ukrywają. Tak naprawdę we wspomnieniach jest to dosyć mocno obecne. No tyle tylko, że im samym ten alkohol nie przeszkadzał w graniu. W żaden sposób, no może w prawie żaden sposób, nie zaburza funkcjonowania zespołu. Zupełnie inaczej było z Ryśkiem i jego narkotykami. Co ciekawe i w sumie zaskakujące w kontekście roli Ryśka w budowaniu zespołu, to pierwszą działkę maku, kompotu wziął w roku 79. Kiedy to z kumplem Pudlem był u kumpla Słonia, który akurat wrócił z pola, miał zielony mak, spytał się, czy chcą przyćpać. Rozpuścił i chłopaki wzięli. Do tego momentu Riedel bardziej pił alkohol i do tego wątku jeszcze zdążymy wrócić. Natomiast potem ku zdziwieniu kolegów ten alkohol przestał mu smakować. Niestety dość długo muzycy nie zorientowali się o tym, jakie problemy ma Rysiek. No, a Rysiek nie tylko, że miał skłonność, też miał łatwość do brania, dlatego że no, każdy, kto brał, stawiał sobie za honor, żeby wziąć z Ryśkiem, więc on tak naprawdę miał tego towaru dużo pod ręką. A poza tym też niejaki Filo z kolei, czyli jeden z autorów też tekstów Dżemu, przyznaje, że wtedy też to branie maku było dosyć popularne wśród młodzieży polskiej. No i też ten aspekt, że Michał Giercuszkiewicz lubił wziąć, więc oni we dwóch się dość mocno wspierali, co też odbiło się na działalności Giercuszkiewicza w zespole. No niemniej Riedel do wydania płyty rzeczywiście był muzykiem zaangażowanym i ten nałóg tak bardzo mu nie przeszkadzał. Potem zaczęło być coraz gorzej, właśnie to znikanie, właśnie taka nieobecność na próbach, też kłopoty z pisaniem tekstów. To wszystko właściwie było taką równią pochyłą, która niestety doprowadziła do tragicznego końca. Puentą tego wywodu niestety jest taka moja smutna konstatacja. To znaczy trudno było wymagać od Riedla, żeby rzucił narkotyki, kiedy reszta zespołu intensywnie się alkoholizowała. Tak jak to już powiedziałem wielokrotnie, no ten nałóg narkotykowy Riedla powodował, że w drugiej połowie lat 80. Coraz rzadziej bywał na próbach, coraz mniej się angażował. No i też potrafił znikać z koncertów. Jakobson wspomina, że kiedyś podwiózł go 50 metrów od sceny, bo bał się, że zniknie, a i tak zniknął. To powodowało oczywiście ogromny stres i ogromną frustrację muzyków. Oni bardzo często wychodzili na scenę, zaczynali grać i nie wiedzieli, czy Riedel do nich dołączy, czy do nich nie dołączy. W pewnym momencie to właściwie już była taka Tradycja z koncertami Dżemu, że publiczność nie wiedziała, co się wydarzy. Jeżeli nie było Riedla, no to po prostu razem z muzykami śpiewali piosenki. Jeżeli był Riedel, no to po prostu Riedel robił show. Tak czy inaczej ta sytuacja skłoniła muzyków do współpracy z innymi i w ogóle do radzenia sobie bez samego Riedla, szczególnie kiedy on też podejmował próby odwyku. W efekcie powstały trzy płyty, w których Riedel nie brał udziału. Pierwsza, wydana w 1988 roku, to płyta Numero Uno. Jest to właściwie solowa płyta Tadeusza Nalepy, ale właśnie z muzykami Dżemu. Nalepa wspomina, że jeden z bliższych pierwszych kontaktów z Dżemem miał w parku w Tychach, kiedy to się tam przechadzał, to bodajże były Tychy, no już nie jestem pewien na 100%, ale jestem pewien na 100%, że się przechadzał, muzycy go tam poznali, on ich na początku nie poznał, no ale po przepracowaniu kilku flaszek już poznali się lepiej. To, co charakteryzuje tą płytę, to wbrew wszelkim oczekiwaniom nie jest to album bluesowy i nie jest to też album specjalnie udany, ale jest jedna perełka, czyli ten o tobie film.
Wystarczy czyjś daleki śmiech, wystarczy liścia nikły płomyk. Już we mnie kręci się ten nasz wspólny film. Znów idziesz ze mną drogą, znów słyszę twoje słowa, co są jak trochę na sen, na bardzo długi sen.
Trzecia odskocznia Dżemu to jest współpraca ze Sławkiem Wierzcholskim. Jest to raz lider zespołu Nocna Zmiana Bluesa, ale może przede wszystkim najlepszy harmonijkarz w Polsce. Z nim zespół nagrał płytę Ciśnienie, która wyszła w roku 93. I to jest album, z którego raczej muzycy są zadowoleni. Też kolejny taki przykład kooperacji zespołu bardziej bluesowego, znaczy muzyka bardziej bluesowego, jak był Wierzcholski, z zespołem rockowym. W roku 2003 do zespołu zgłosił się niejaki Henryk ze Śląska, który zaproponował sponsoring. Okazał się być bardzo hojnym sponsorem. Wysłał muzyków do Stanów Zjednoczonych, aby zakupili tam instrumenty, zorganizował i wyposażył salę prób. W planach też było studio nagrań.
Jednocześnie postanowił zasponsorować film, który ostatecznie wyszedł pod tytułem Skazany na bluesa. I nie jest to do końca film biograficzny o Riedlu, ale rzeczywiście taki film, który bardzo dużo z tej biografii Riedla i zespołu pokazuje. Problem z Henrykiem ze Śląska był taki, że we wrześniu 2003 roku został on zgarnięty przez policję i oskarżony o kierowanie śląską mafią paliwową. Facet zrobił państwo na jakieś pół miliarda, no a cała ta inwestycja w dżem to była idealna pralnia pieniędzy. Co prawda, i to trzeba sobie też powiedzieć, muzycy dżemu bardzo dobrze go wspominają, w tym sensie, że był to rzeczywiście człowiek no w jakiś tam sposób z ludu, niewykształcony, za to bardzo obrotny, bardzo sprytny i taki też, który bardzo chciał trochę ogrzać się w tym świetle sławy dżemu, ale też był to człowiek bardzo miły w kontakcie i rzeczywiście mu zależało na tym, żeby temu dżemowi pomóc. No, wiadomo, skoro zarówno instrumenty, jak i wyposażenie pochodziły z nielegalnych środków, to to wszystko zostało zajęte przez państwo. No i sponsoring pozostał tylko epizodem. Na szczęście udało się utrzymać film, który wyszedł w roku 2005. I to, co charakteryzuje ten film, to to, że grają tam wszyscy muzycy dżemu, przy czym stary skład gra samego siebie, natomiast Balcer gra alter ego Riedla, którego z kolei gra Tomasz Kot. Trzeba przyznać, że Balcer zagrał tam naprawdę bardzo dobrą rolę. Oczywiście, jak to z takimi filmami jest, zdania są podzielone. Rodzina zarzuca, że Riedel jest tu pokazany w takim dosyć posępnym nastroju, w posępnym świetle. On sam był dużo weselszym człowiekiem. No ale też jak się czyta chociażby książkę Skaradzińskiego czy różne wywiady, to jednak dość mocno widać, że ten nałóg Riedla przytłacza. To, co jest ogromnym atutem tego filmu, to to, że muzyka rzeczywiście gra w tym filmie główną rolę.
Że każdy ma swojego anioła. Każdy ma i będzie go miał. I będzie go miał. Swojego anioła.
Heniu, daj przyjacielu.